Uwaga podróżni! Od 1 września 2015 roku na linii 276 rozpoczęły się prace modernizacyjne na odcinku Kłodzko-Międzylesie. Wykonawcą jest Dolcom. Zmieniona została organizacja ruchu pociągów. Po szybkiej wymianie w pierwszej fazie rozjazdów na Kłodzku Nowym stacją końcową był Gorzanów. Dalej przesiadka w podstawiony autobus do Międzylesia. Teraz info z PLK. Na odcinku Kłodzko-Międzylesie w trzech lokalizacjach zostaną przeprowadzone prace remontowe toru. Zasadniczy zakres prac obejmuje wymianę szyn i podkładów. Prace potrwają do końca bieżącego roku. Głównym efektem będzie likwidacja ograniczeń prędkości pociągów i przywrócenie prędkości rozkładowej, czyli 80 km na godzinę. No, to tyle w teorii, a w praktyce mniej więcej wygląda to tak, za dużo nie widziałem, ale na odcinku Bystrzyca Kłodzka, Bystrzyca Kłodzka Przedmieście są faktycznie wymienione nowe tory z nowym nasypem. Jest zrobiony w Bystrzycy jeden przejazd dla samochodów. No oraz cała wiata dworcowa jest wyremontowana. Na odgałęzieniu Kłodzko Nowe zrobili 3 nowe rozjazdy. No i gdzieniegdzie na linii faktycznie leżą nowe szyny, ale nie jestem pewien do końca, czy to są nowe szyny. Także generalnie można powiedzieć, że ten remont to jest łatanie dziur przed zimą. Głównie wymieniają śruby, spróchniałe podkłady i tak w sumie nie wszystkie. Także za dużo informacji nie mam. Nagrałem to, co widzicie, głównie przejazdy maszyn. Jeśli ktoś coś wie więcej, śmiało pisać w komentarzach. Dziękuję, pozdrawiam.